Dzień dobry, kłaniam się, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. I dzisiaj zanurzymy się troszeczkę w ziemi górnośląskiej, ale tylko troszeczkę, ponieważ Śląskie Centrum Chorób Serca mieszczące się w Zabrzu kojarzy się z kilkoma osobami, najbardziej ze Zbigniewem Religą i Marianem Zembalą. I dzisiaj książka o tym drugim, o Marianie Zembali. Książka Zembala, Szpital to ja, historia słynnego kardiochirurga. Tak prezentuje się ta książka. Ukazała się nakładem wydawnictwa Agora, liczy sobie 336 stron, żebyśmy byli precyzyjni, a napisał ją Dariusz Kortko i Judyta Watoła. Tak książka się prezentuje. No i zabiera nas w podróż do nie tyle rodziny Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu, ale zabiera nas w podróż z Marianem Zembalą, który pokazuje się tutaj, jak zresztą za chwilę usłyszycie we fragmencie, który przeczytam i będzie on pochodził z przedmowy w tej książce. Człowieka z krwi i kości. Marian Zembala, wybitny kardiochirurg, niesamowity menadżer, niesamowity człowiek. Człowiek wielu sprzeczności, ale człowiek, któremu też zawdzięczamy bardzo wiele. No i ta książka zaprasza nas do jego życia, do tego, co było i dobre, i złe, do tego, co pokazywało, gdzie człowiek jest w stanie dotrzeć i też do tych jego ciemnych zakamarków, nie gdzie człowiek może upaść, ale co go tak naprawdę powoli zjada lub zabija. Wiemy, że Marian Zembala odszedł tragicznie z tego świata, znaleziony w basenie przydomowym, popełniając samobójstwo. No ale też tu znajdziemy może nie tyle odpowiedzi, ale poszlaki, które wskazują na to, dlaczego tak, a nie inaczej się wydarzyło. Zobaczymy też tutaj w tej książce historię rozwoju w ogóle kardiochirurgii, rozwoju Centrum Chorób Serca w Zabrzu. Prześledzimy też losy kilkunastu lekarzy, wybitnych lekarzy. W tej książce są rozmowy z różnymi ludźmi, którzy współpracowali z Marianem Zembalą. Poznamy też historię Wielu osób, wydaje mi się, tu nawet nie ma osób przychylnych bądź nieprzychylnych, bo wszyscy za to, co wnosił do medycyny Marian Zembala, go bardzo szanowali. I słusznie, bo należał mu się wielki szacunek za to. Dobrze, kochani, zanim przejdziemy dalej do opowieści o tej książce, o tej, co z niej wyciągnąłem, o tym, jak się mi ją czytało, to zapraszam na fragment, który będzie przedmową w tej książce. No to poczytajmy. Jedno jest bezsporne. Był urodzonym liderem i wielkim lekarzem oddanym pacjentom. Szpital był dla niego ważniejszy niż dom. Bóg nie lubi leniwych. Marian Zembala. Przez 3 dekady na łamach Gazety Wyborczej pisaliśmy o sukcesach Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu pod kierunkiem profesora Mariana Zembali. Dzięki nim budował markę szpitala i swoją własną, nieprzeciętnego człowieka, lekarza o wybitnej intuicji, a przy tym świetnego menadżera. Empatyczny, dobry, z głową pełną śmiałych wizji, uczeń wielkiego Zbigniewa Religi, którego dzieło rozwinął. O jego zasługach dla polskiej medycyny świadczą nie tylko prace naukowe i przełomowe zabiegi. Tysiące pacjentów, którym uratował życie, z pewnością potwierdzą to świadectwo. Profesor Zembala doceniał naszą pracę. Nieraz dziękował za teksty poświęcone osiągnięciom swojego szpitala. Wiedział też, że kiedy zdarzy się coś niedobrego, mimo jego niekwestionowanej pozycji w świecie polskiej medycyny, także o tym napiszemy. To nie był moment, raczej proces, który trwał kilka lat. W tym czasie ludzie związani z SCCS coraz bardziej nabierali odwagi. Dostawaliśmy coraz więcej sygnałów, że w szpitalu nie dzieje się dobrze. Słyszeliśmy skargi. Na pieczołowicie budowanym wizerunku wybitnego lekarza i wspaniałego kardiochirurga zaczęły pojawiać się rysy. Nie chodziło już o zabawne anegdoty o tym, jak to profesor Marian Zembala bywa porywczy. Coraz częściej chodziło o krzywdę ludzi. Wielu z nich decydowało się odejść ze szpitala mimo świadomości, że opuszczają wciąż świetnie prowadzony ośrodek, w którym i oni odnoszą sukcesy. Profesor Zembala przewidywał krytykę, co nie znaczy, że umiał ją łatwo znieść. Tekst Bunt na pokładzie, a także następne, w których opisaliśmy sytuację w szpitalu, rozgniewał go. Groził, że już nigdy się do nas nie odezwie. A jednak odzywał się. Gratulował nagród, składał życzenia na Boże Narodzenie. A więc wybaczał i wciąż doceniał naszą pracę.
Nie był idealny pod każdym względem, choć w mediach przeważa taki właśnie obraz, a paletę pastelowych barw podsuwa rodzina profesora. Bliscy mają prawo do takiej pamięci i gdyby chodziło o osobę prywatną, nie byłoby to naszą sprawą. Profesor Zembala był jednak osobą publiczną, znanym lekarzem, posłem, ministrem zdrowia. Nie bał się kamer. Wykorzystywał każdą okazję, żeby ludzie, którzy potrzebują pomocy, wiedzieli, do kogo się zwrócić. I naprawdę pomagał. Był wybitny i jako taki zasługuje na prawdziwy portret, a nie tylko hagiografię. Znaliśmy dobrze profesora i jesteśmy przekonani, że sam na pewno by to docenił. Próbowaliśmy namówić najbliższych profesora Zembali, by podzielili się z nami swoimi wspomnieniami. Spotkaliśmy się ze zdecydowaną odmową. Na początku czerwca 2024 roku od Hanny Zembali, żony profesora i jego dzieci, otrzymaliśmy list. Wyrazili w nim obawę, że nasza praca może naruszyć ich dobra osobiste. Powołali się na prawo do kultywowania pamięci osoby zmarłej. Choć nasza praca nie była gotowa, zarzucili nam nierzetelność, brak obiektywizmu i staranności. Zagrozili sądem. Szanujemy uczucia rodziny, ale szanujemy też pamięć o świetnym lekarzu, konsekwentnym w swoim działaniu. Jego wzorem także postanowiliśmy być konsekwentni. Od wielu lat opisujemy polską medycynę, nasze teksty są szeroko dostępne, każdy może je ocenić. W Państwa ręce oddajemy opowieść o człowieku z krwi i kości. I jesteśmy już po fragmencie, a zatem o czym jest ta książka, która zabiera nas w podróż przez historię życia, pracy profesora Mariana Zembali. Przede wszystkim ta książka zaczyna się od momentu, kiedy zostanie znaleziony Marian Zembala, jego ciało, i też kończy się w ten sposób, kończy się na pogrzebie Mariana Zembali. Przede wszystkim ważne jest to, że tę książkę nie napisały osoby przypadkowe, tylko dziennikarze Gazety Wyborczej, którzy nagradzani, oczywiście dziennikarze, którzy zajmowali się w ogóle medycyną, pisali o medycynie, o sukcesach, o porażkach, o tym, co tam się dzieje, więc jakby byli w temacie bardzo, bardzo. Znali się przede wszystkim z Marianem Zembalą i tak jak w przedmowie już jest zaznaczone, że i pisał na święta, i składał życzenia, i gratulował, oczywiście, i krzyczał, bo z tej książki wyłania się obraz prawdziwego człowieka, nie takiego laurkowego, ale prawdziwego i ta książka, wydaje mi się, jest dosyć szczera, jest uczciwie napisana. Nie należy ukrywać tego, że ktoś był wybuchowy albo miał krótki lont, że potrafił zwyzywać, że używał wulgaryzmów, ale też potrafił przeprosić. Potrafił też pokazać, jak się pracuje na maksa, kiedy na czymś mu zależało i kiedy trzeba było coś robić do utraty tchu, to to robił.
Nie poddawał się, nie ulegał naciskom, miał swoje zdanie, wytrwale dążył do obranego sobie celu. Tutaj w tej książce pojawia się wiele też rozmów ze współpracownikami, z innymi profesorami, z tym, co było dobre w pracy z profesorem Marianem Zembalą, co było złe. Wszyscy możemy oglądać, jak pięknie rozwinął cały szpital w Zabrzu. Owszem, jest tutaj w tytule już Zembala Szpital to ja, gdyż on traktował ten szpital oczywiście państwowy troszeczkę jak własny folwark, ale z drugiej strony, gdyby nie on, nie byłoby też dalszego rozwoju tego szpitala w ten, a nie inny sposób. No, zrobił kawał, kawał, kawał dobrego, pomógł bardzo wielu ludziom, a przy tym wszystkim w podejściu do pacjentów był bardzo ludzki, wręcz jak ojciec, bardzo ciepły, pomocny. Ludzie widzieli w nim oparcie. Natomiast troszeczkę inaczej, kiedy z taką osobą się pracuje, no to on też wymaga od tych współpracowników, aby byli tacy jak on. Nie każdy, czyli poświęcali wszystko dla dobra szpitala, dla swojej pracy, dla pacjenta. No a tak często się nie dzieje, bo nie każdy jest naszą kopią. Nawet na pewno nie każdy jest naszą kopią i nie każdy podchodzi do życia tak właśnie jak tutaj pan profesor Marian Zembala. Poświęcał szpitalowi i pacjentom wszystko, każdą chwilę wolnego czasu. No, był w tym przekonujący i miał ku temu wszelkie argumenty. No ale co ja biorę z tej książki dla siebie? Biorę to, że nie muszę widzieć w profesorze laurki, nie muszę podchodzić do niego jako kogoś nieomylnego, bo tak też nie było. Do prawdziwego człowieka, ale z wizją, który poświęcił swoje życie temu, co kochał, pracy, leczeniu, powołaniu, którego się podjął, jeżeli chodzi o jego życie. W tej książce też pokazany jest obraz człowieka, który działa, kiedy jest w ruchu, w pełni fizycznie sprawny. Później dochodzi do udaru, którego doznaje we Francji i nagle człowiek, który jest taki żywy i który pracuje intensywnie, nagle kiedy czegoś nie może zrobić, no dochodzi w pewnym momencie do pewnej wewnętrznej frustracji, do zdenerwowania, często do wyżywania się też na najbliższych, czy współpracowników i tak dalej, i tak dalej.
No i tak też było tutaj podobnie. Druga sprawa, bardzo też chciał, aby jego syn Michał zastąpił go na tym stanowisku i dalej rozwijał ten szpital, aby był tak doskonały, znaczy doskonały, tak świetny jak on. A przecież tak jak powiedziałem, każdy z nas jest inny i nie do końca to wszystko się udaje. Bardzo polecam Wam tę książkę, tę pozycję jest naprawdę świetnie napisana. Kiedy zaczynamy ją czytać, to w ogóle, mimo że tam jest dużo odnośników medycznych, takich z życia, z którym na co dzień ja przynajmniej nie obcuję, naprawdę czyta się to. Czyta się to i widzi się w tej książce, że te wszystkie osoby, które tam są wymieniane, żyją pełną piersią tym, co wykonują, że są mocno zaangażowani w swoją pracę, że są do tych zawodów powołani. Świetna, świetna historia, warta przeczytania, zaznajomienia się. Myślę, że kawał dobrej pracy wykonali też ci dziennikarze, Dariusz Kortko i Judyta Watoła. No i tyle mogę o tej książce powiedzieć. Naprawdę znakomita pozycja, 336 stron, tak jak powiedziałem. No i na koniec rzeczywiście tak to mogę śmiało powiedzieć, że autorom udało się pokazać właśnie człowieka wielobarwnego, takiego z krwi i kości, autentycznego, bez upiększania, laurkowania, cukrowania, ani też nie przeginania w drugą stronę, że wszystko było złe. Nie, jest po prostu pokazany w tej książce. Człowiek jak najbardziej uczciwie, ambitny, niestrudzony, pędzący do przodu, bez względu na przeszkody. Do końca nie chciał, a może nie umiał się zatrzymać. I tymi słowami zakończmy dzisiejszy odcinek i do zobaczenia za tydzień. A co będzie w przyszłym tygodniu? No o tym już wiem. Będzie świetna książka o rejonach ziemi, a nawet bardzo konkretnie o Rybniku i ludziach mieszkających tu jakiś czas temu. Bardzo, bardzo fajna lektura, która być może zachęci Was do odwiedzenia tego fantastycznego miejsca, w którym sobie jestem i żyję. Do zobaczenia. Cześć.